Ja się z strony Wiki to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać sobie w GTA i postanawiam kupić jedną furę, bo właśnie wygrałem 1 000 000 złotych za... A, to jeszcze tutaj możemy wziąć. Legendary Mosport. I chcę zamówić jedno auto, tylko najpierw to jest taki pewny teścik, a ja je zamówię. Zamówię je.
Na serio, bo cię mogą zniszczyć.
Ale pewien teścik, nie będę nim jeździć. Nie upewnię. To chcę kupić. Kolor czarny, patrzcie, jakie ma max prędkości.
Patrzcie, ile mamy złoty. Ile mamy złoty.
Mamy modowy zazębiam.
A to kosztuje...
Bez żadnych modów oczywiście. Max prędkość ma tyle. Wow. Przyspieszenie większe niż prędkość. Wow. Hamowanie ma troszeczkę fajne, a tu ogólnie nic.
Zamówisz?
Nie stać mnie. A bo to kosztuje 7 milionów 25.
Nie.
Tak. No patrz, nie mogę.
A wcześniej było, to zresetuj to. Poczekaj.
A widzowie, czekajcie, widzimy się zaraz. Dobrze, widzowie, musiałem kolor wybrać. No i uwaga! Zakup w toku. Tak, mamy no 30...
Sprzedane. O, 78.
31 tysięcy mamy. Na gotówce mamy też dużo. Zaraz nam się to powinno pojawić w garażu. Tak, oczywiście nie od razu, bo to się jeszcze nie pojawi. Ale muszę zrobić pewien teścik. Oczywiście to jest teścik na mądrość. Bo kto by mógł wyjechać od razu tym, wiedząc, że zaraz coś się zbombarduje. Musimy ukraść jakieś autko. Przepraszam, nie chcę tego robić. Musimy ukraść jakieś autko. Dobrze, musimy ukraść jakieś autko. I niestety sprawdzić, czy nas nie wysadzą zaraz. Pojeździć chwilę po mieście. Jak nas wysadzą, niestety przez chwilę nie możemy wyjechać, tak.
Nie widać żadnego samolotu na mapie.
Nie?
Nie, zobacz.
Nie byłem taki pewien.
Nie widać żadnego samolotu na mapie.
Stop, stop, stop. Może hamerem, bo nie chcę takiego Lamborghini marnować. Ktoś pewnie wydał pieniążki.
Ej, może weź się do garażu za darmo.
Może sprawdzę, czy je może. Nie, nie chcę sobie wypić. Jeszcze nie lubię kradnąć. Nie lubię kradnąć, no ale niestety muszę. Dla dobra mojego Lamborghini.
O!
O tym mowa! Do garażu pierdzielaj.
O, nie da się.
Aha!
Dobra, zobaczymy, patrzcie.
Oho.
Nie może... Już nie, przepraszam, przepraszam, nie. Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Ja tylko testuję, czy przypadkiem ktoś mi zaraz nie... Ten. Czy po prostu mnie nie zbombarduje. Bo ja nie chcę mojego pięknego Lamborghini. Piękne kupienie, nie wiem, co za marka, mi się wydaje, że Lamborghini. Możecie wy napisać w komentarzu, jeśli się znaczą GTA, bo to nie są polskie znaczki, <laughs> a ja z Anglii nie pochodzę. O, ale to był teraz twarde. Ja sobie nie chwilę pojeżdżę, potestuję, zobaczymy, jak ludzie zareagują. Już mam takie Lamborghini, to jak mnie zaczną bombardować. Będę mi dał nawet.
O! I patrz, już się znajduje w całym garażu. To autko.
Co?
Wiesz?
Gdzie to ci pisze?
No, zapisało.
A, okej. No to ja idę sprawdzić. Ale oczywiście nie mogę nim wyjechać, bo teraz pewnie ktoś mnie zbombarduje. To ma szybszą prędkość niż to. Nie.
Nie, nie szybszą.
Ja to oddam na ten parking. Czekajcie, widzowie, ja to oddam. Tylko troszeczkę zniszczone i okno widzę, będzie klimatyzacja auto. Autoklimatyzacja. No. To nie jest mój blok, a to jest mój blok. Ja to oddam na swoje miejsce, wiecie? Ja to chyba oddam na swoje miejsce to auto. Ja chciałam tylko... To był mój królik doświadczalny. Przypadkiem ktoś mnie nie wysadzi. Ale i tak, że nim nie będę wjeżdżał. Bo tylko chcę sprawdzić, jak one wygląda. No, możesz się o to odsunąć? No. No i lampka jedna nie świeci, ale to nic takiego. Nie? Do Los Santos Customs i lampę zamówić. No. Jedź, pacanie. Czemu? O. <laughs> No już się musimy. Potrafię. Potrafię. Czemu tak wolno? Szybciej. Aha, czyli ja jestem zamówiony przez internet, bo ja mogę do garażu. Aha. Aha, jestem zamówiony przez internet, tak? Okej. No tak. Ej, uwaga! Ten piękny.
Iś.
Jest tam fura moja. Yeah, boy. Ej, nie. Mi się wydaje, że to jest Lamborghini Sesto Elementon.
No tak.
No patrz, ten silnik.
No właśnie.
Siadam, elo. Nie jadę nim. Tak wsiadłam, nie?
A wejdź w pierwszą osobówkę.
O!
To ty zrobiłeś?
Nie. Nie mam teraz czasu, Lester.
Nie, le.
Lester, nie mam teraz czasu. To tylko dwa osoby, no. No jak to? Nie, kozackie. Zróbmy... No się zamknąć drzwi, bo nie chcę, by się zepsuły. A może...
To jest mój motor.
Czekajcie widzowie, widzimy się jak już sprawdzę niemal, jak to tam, czy tam nie wybucha. Dobra widzowie, jednak chyba nie bombardują już.
Bo oni chyba się zajmują tą misją.
Ja, no bo ja jak byłem wcześniej przed nagrywaniem, to ukradłem sobie auto, bo oczywiście to mój jedyny sposób na zarabianie. Dałem je do garażu i chciałem je sprzedać od razu, no i dwa razy mnie zbombardowali. A ja nie chcę, by moje Lamborghini zbombardowali.
Szkoda, że widać niki.
Creeper.
Prawda?
By nie było widać ników, to by było fajnie. To tak strasznie driftuje.
Ba! To jest oczywiście okradzione auto.
Bo ja robię tylko test. A Kamil mi kazał to ukraść. Niestety. Ha. Zostało które mnie potrąciło. Bo to nie jest moje... Nie jest moje jedyne auto. Dobra, widzimy się już, a będziemy w domu. Dobrze, dobrze. Postanowiłem. Patrzcie, patrzcie, jak daleko są ode mnie gracze.
Tu są.
Ale nie, nie tu. Patrz tutaj, on jedzie do mnie. Patrz.
No. A nie.
Nie, przejechał mnie.
To dobrze.
Ale widzicie? Jest, bardzo są blisko mnie gracze. Tego się obawiam właśnie. A, to są głośniki. Jak myślicie? Jechać? Ja bym pojechała, ty?
No też, no ale wiesz.
No nie wiem, czy ja mam ryzykować, bo jeśli mi to auto wysadzą. Dobra! Raz kosi śmierć, no niestety.
Dla ciebie.
A, nie no, ja myślę... Ale ja tym jadę.
Okej.
Uff, to szybko sprawdzam mapę, czy nie ma wokół mnie graczy. I nagle mnie coś bombarduje. Co ty nagrywasz? A, telewizor robię. Widzę, tak to widzę.
Ładuj się. Ładuj, ładuj.
O.
Czy jest wokół mnie jakiś gracz?
No. No, I don't.
Jak nie?
Nie jest.
Gdzie?
I wyszedł. Bo był tutaj! Był tutaj. Ale wyszedł.
Okej. Nie ma wokół mnie żadnych graczy. Gdzie oni sobie pojechali?
Pewnie gdzieś w góry.
Tutaj. No może ja wyznaczę sobie drogę. Na przykład pojedziemy sobie nasz cel. To będzie... Ile kilometrów? 4. Nie wiem, czy ja tam mam tym jechać? To chyba od czegoś to kupiłem.
No o nie. Ja się obawiam motorem jechać sobie moim albo twoim. Motorem chyba będzie lepiej.
No wiem, no ale no.
A czegoś to kupiłeś, no.
O Jezu, jakie to szybkie. A mógłbyś zarezerwować może jakiś, nie wiem.
Może sprzedaj.
To?
<laughs> Żartuję.
No, kupiłem to dwa i dostaję mniej kasy niż... Znaczy, ja wolę przestrzegać zasady. Wiem, że to nie w moich wbrew zasad, no ale jednak taką furą...
Ale na czerwonym świetle to...
Ja wiem, że... Ja się boję, że...
Ona ma dobre hamulce.
Wiem tylko, że ja się bardzo boję, że po prostu, że ja będę jechał na czerwonego, to nagle jakiś autobus we mnie wrąbnie.
O!
O tym mowa. Ja wiecie jak to ludzie w GTA. Nigdy nie mądrzy. Wszyscy niemądrzy są. Jeśli wam się odcinek zaraz... No, jeszcze nie spodoba, a jak się wam odcinek spodoba, możecie dać łapeczkę do góry. I pisać, czy chcecie więcej po prostu takich filmików, gdzie ja kupuję auta i je testuję. Możecie napisać. A jeśli będą komentarze wyłączone, to kliknijcie lajka, jeśli chcecie, żebym kupował auta. I ja nagrywam oczywiście.
Tak nie jedź tą stroną, bo coś ci coś wieje po
Ja się boję, że tu zahaczę.
O no. O nie. Tak.
Jest tu terenowe auto, ja się boję.
Kupa kasy na to poszło, bo ja przed wejściem GTA znowu wygrałem 1 000 zł za udział w PlayStation Plus. Się bardzo boję o to.
A może, ale będziesz mógł sobie drugi raz kupić.
Ach. Nie. Opłaca to mieć, bo to jest szybkie. To bardzo szybko startuje, patrz.
Co?
Stoję sobie. Patrz.
No tam pisało startowanie i to było bardzo...
Tu jest, tak?
Tu.
Tu. Tu nie widzę, że to jest jakieś auto ogromne. Oczywiście nie, że ja przeczekam to w GTA, no bo zależy nie przeczekam, ale boję się o to auto.
O.
Wiecie, jak to jest z nowym autem, jeszcze takim drogim. Jakbym kupił jakiegoś garbusa starego, to bym sobie mógł cisnąć na fulale. To będzie koniec.
16 zł. A co by zrobił, jakby to było za 1 zł, to byś mógł sobie cisnąć na fulla.
A czego to by było za 1 złoty, to ja bym sobie mógł obijać się o policję normalnie. Jestem tak daleko od domu.
O.
Już nie przypominam tego miejsca kompletnie.
Wiesz co, widzę chyba gracza.
Nie.
O, widzisz?
Dobrze, to już będzie koniec odcinka. Jeśli wam się spodobał odcinek, to kliknijcie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, łapeczkę do góry, jeśli będziecie chcieli odcinki z kupowaniem aut, ja to będę nagrywał. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć, pa!